Kolejne urządzenie Stiga, które rozpakowujemy, to jest dmuchawa, która się nazywa B L trzysta E. I teraz już ją wyciągam. O, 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 jak to się tu wyciąga, jak to się wyciąga. Dobra, mamy dmuchawę. To jest samo urządzenie. I ona też jest na dwa akumulatory, tak jak inne urządzenia właśnie z tej serii. Tutaj mamy rurę. Tu jeszcze jakieś śrubki, żebym nie pogubił tych śrubek, bo mi wypadają. I to się składa po prostu tylko tak, o, już jest złożona. I do niej mam akumulator jeden, gdzieś powinien być jeszcze drugi, jest tutaj drugi akumulator. Więc mam jeden akumulator i to jest ten duży akumulator. Ten większy, tu jest jeden, a drugi, gdzie jest drugi? A, drugi jest tutaj. Dobra, to drugi też od razu wyciągnę. Ok, i teraz wkładamy sobie jeden akumulator z tej strony, drugi akumulator z drugiej strony. Ok, i teraz odpalamy. A jaki odrzut ma ta dmuchawa. Jak ją odpaliłem, to normalnie aż mi rękę cofnęło. O! No dobrze, i teraz do czego służy taka dmuchawa? Bo oczywiście domyślnie takie, takie dmuchawy służą do tego, żeby yy, zdmuchiwać nimi liście. Ale bardzo ciekawym zastosowaniem takiej dmuchawy, i to jest takie zastosowanie, do którego ja zamierzam ją, ją wykorzystać, to jest suszenie samochodu. Czyli jak się samochód umyje i samochód jest mokry, jeżeli ja zostawię taki samochód na podjeździe mokry, zwłaszcza na takim pełnym słońcu, to jak wyschnie ta woda, to na samochodzie zostają różne plamy, zacieki, takie kropeczki i potem trzeba to wszystko znowu polerować, jakieś tam woski nakładać i tak dalej. A widziałem, że detailerzy, tacy, którzy tak rzeczywiście porządnie czyszczą samochody, to robią w ten sposób, że po umyciu tego samochodu, potem właśnie taką dmuchawą dmuchają w ten samochód, żeby całą tą wodę zdjąć z tego samochodu, a potem na końcu jeszcze takimi specjalnymi ręcznikami zdejmują y, już reszteczki wody i wtedy samochód jest błyszczący, piękny i pod domem można pięknie umyć samochód jak w studiu detailingowym. Więc będziemy testować akurat tą dmuchawę w kilku różnych zastosowaniach, między innymi właśnie przy czyszczeniu samochodu, ale oczywiście przede wszystkim to jest sprzęt ogrodowy.